Był tak,
Nagrywam.
Miał miejsce, czas, wszystko mógł zrobić i zrobił.
rozbiegli. Rozbiegli się piłkarze czescy. Trochę byli krytykowani za styl gry, że grają jeden na jeden praktycznie na całym boisku. I tutaj w tej sytuacji też, jeżeli się gra w strefie, kryje w strefie przy stałym fragmencie gry, być może ktoś by został tam. Natomiast wszyscy pobiegli gdzieś za, na, na ten bliższy słupek za, za swoimi zawodnikami i zapomnieli o jednym.
I kończą tę pierwszą połowę imponująco, ale Mele, to o czym mówiłeś, nogą prawą dośrodkowanie, nie sięgnął tego Braithwaite, ale sięgnął jak powinien Dolberg. Trzeci gol w tym turnieju, drugi dla Duńczyków w tym spotkaniu. No i bardzo ciężko będzie Czechom odrabiać straty w tych warunkach, w tej temperaturze, w tej wilgotności, przegrywając zero do dwóch.
Spóźniony Božil za Dolbergiem tutaj nie miał szans, wszedł już przed niego. Tak, tylko troszeczkę próbował pchnąć jeszcze Dolberga, żeby nie trafił dobrze. Czysto nie trafił Dolberg, ale było tak blisko, że już tutaj nie mógł się pomylić. Cika, a tutaj bardzo dobrze spóźniona reakcja. Tak, za daleko Westergaard.
Ustawiony był Westergaard, tak.
Między nogami jeszcze, ale
Ale zostali dość rzadki Duńczycy, jeśli chodzi o drugą połowę.
Szwedzi, że, że może po tej pierwszym strzale gdzieś Czesi